Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj pan Robert Talarczyk, dyrektor Teatru Śląskiego, laureat nagrody Promotor Polski na Śląsku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za wizytę, gratuluję nagrody i chciałbym na początku zapytać o taką kwestię. Żyjemy w dosyć niepewnych czasach dzisiaj i jak teatr reaguje na współczesne niepokoje, lęki? Niegdyś sztuka miała nami wstrząsnąć, wyrwać z pewnego letargu, w który wprowadził nas dobrobyt. A czy teraz przynosi ukojenie, czy jest inna jej rola?
Ja myślę, że po pierwsze musimy pamiętać o tym, że teatr jest taką samą instytucją jak wiele innych, który zatrudnia w moim przypadku sto kilkadziesiąt osób i zap- musi zapewnić im byt, prawda? My produkujemy coś, co jest bardzo ulotne, czyli tak zwaną sztukę, no ale musimy wyprodukować spektakl. Ten spektakl kosztuje jakąś określoną liczbę pieniędzy, no i bilansuje się w spotkaniu z publicznością w momencie, kiedy publiczność kupuje bilety. Jeżeli publiczność przez dwa lata nie mogła kupować biletów albo, nie wiem, kupowała pięćdziesiąt procent w najlepszym wypadku, no to wtedy wiadomo, że to się, kolokwialnie rzecz ujmując, bilansuje średnio. Więc to jest pierwszy element, o który ja jako dyrektor musiałem zadbać, żeby utrzymać te miejsca pracy. Bardzo mi zależy na tym, żeby jakość tej instytucji, którą prowadzę, czyli Teatru Śląskiego, największej, największej sceny dramatycznej w województwie śląskim, które ma pięć milionów ludzi, żeby zapewnić. A teraz jeśli idzie o te sprawy, nie wiem czy istotniejsze, dla mnie pewnie tak, ale dla części może społeczeństwa mniej, czyli artystyczne, no to jasne, że teatr musi nieść ludziom w jakimś sensie nadzieję. Musi też opowiadać o tym, co się dzieje za oknami w taki sposób, żeby ludzie no, też znaleźli jakąś metaforę w tym wszystkim. Trudno pokazywać na scenie skrót <laughs> wiadomości, prawda?
No właśnie.
E, więc no oczywiście więc ta odpowiedzialność jest dwojaka, no tak jak panu powiedziałem, że odpowiedzialność za ludzi i za instytucje, no i za to, żeby ta instytucja produkowała coś, co jest w sensie artystycznym interesujące.
No właśnie, skoro jesteśmy przy teatrze, to chciałbym zapytać o jedną kwestię. Mieliśmy premierę Byka w warszawskim Teatrze Studio i no, dosyć, powiedziałbym, silne reakcje spotkaliśmy.
Tak. Studio.
Dosyć silnie to rezonowało w mediach. Proszę powiedzieć, jak idzie, jeżeli można tak powiedzieć, objaśnianie Polakom Śląska? Czy to jest trudna, trudny temat, czy jak pan, jak pan to widzi?
No mam takie wrażenie, że no to się zmienia z czasem, chociaż świadomość w Polsce tego, jaka jest specyfika Śląska, jak ona jest inna trochę od tego, jaka jest specyfika pozostałych regionów w tym kraju. No jest, to jest bardzo trudne, żeby po, pojąć, jakie są podstawowe różnice, a żeby nie wchodzić w takie ryzykowne rzeczy, jak jakaś autonomia, separatyzm i tak dalej, bo nie o to idzie. No, Byk jest takim spektaklem, który bardzo mocno rezonuje w Polsce. Myśmy mieli premierę w Teatrze Studio w Warszawie, ale mieliśmy również premierę w Katowicach, w Teatrze Korez i ostatnio premierę w Teatrze Łaźnia Nowa w krakowskiej Nowej Hucie. I muszę panu powiedzieć, że w każdym z tych miast ten spektakl był odbierany bardzo, powiedzmy, no nieskromnie powiem, entuzjastycznie, natomiast w każdym z tych miast trochę inaczej. Inaczej był postrzegany w Krakowie, który też ma kompleks Warszawy jakoś, jak Śląsk. U nas na Śląsku był inaczej odbierany z tego względu, że tam są takie śląskie historie, dziadek z Wehrmachtu i tak dalej, i tak dalej, które dla wielu Ślązaków są zrozumiałe i to są te tajemnice, które w naszych domach są, w tych szafach, szafach, byfyjach śląskich pochowane i ci Ślązacy będący na spektaklu kiwali głowami, że tak, myśmy też tak mieli. Natomiast jeszcze inaczej w Warszawie, gdzie bez pardonu mój bohater Robert Mamok słowami Szczepana Twardocha, który to napisał, obraża tak zwaną Warszawkę i mówi, że tej Warszawy nienawidzi i tam pokazuje różne postawy, które mogą być uważane za, nie wiem, jakieś kontrowersyjne i tak dalej, z perspektywy zwykłego człowieka mieszkającego na przykład na Śląsku. I to jest ciekawe, że każdy inaczej w jakiś sposób reaguje, no ale to też wynika z, z faktu, że tak naprawdę reszta Polski nadal ten Śląsk mało rozumie. I bardzo się cieszę i dziękuję za tę nagrodę, bo to dla mnie jest coś niezwykłego, bo to udowadnia, że to, co robię od, od iluś tam lat, czyli promując w jakimś sensie Śląsk, to dociera do, do różnych osób w Polsce, no i chce się słuchać opowieści o Górnym Śląsku i chce się próbować ten Górny Śląsk zrozumieć.
Właśnie odpowiedział Pan na moje kolejne pytanie, bo chciałem zapytać właśnie, czym, czym jest dla Pana, jak Pan odbiera tę nagrodę Promotor Polski, która no w zamia- zamiarze ma być takim podziękowaniem, docenieniem tego wszystkiego, co osoby robią dla promocji danego regionu, zarówno przez sferę kulturalną, jak i sferę chociażby biznesową.
To przepraszam.
No tu w tym, w Pana przypadku mówimy o tej kwestii e, promocji poprzez kulturę. E, to bardzo serdecznie dziękuję, bo to jakby przewidział Pan to moje, to moje trzecie pytanie. E, raz jeszcze serdecznie gratuluję i życzę dużo, dużo sukcesów i wiele wspaniałych, wspaniałych premier.
Dziękuję. Dziękuję i zapraszam do Teatru Śląskiego. Proszę zobaczyć, jak sobie radzimy w czasach pandemii. No i co prezentujemy Państwu, bo też wiele osób przyjeżdża do nas z różnych miejsc w Polsce, Polski. Na premierze spektaklu w piątek Agaty Dudy-Gracz, Odys i Świnie, czyli Zwierzenia Mitomana, przyjedzie cała Polska na to przedstawienie w sobotę. Będzie też Kraków, wiem, dyrekcja Teatru Słowackiego, będzie dyrekcja różnych innych teatrów z całej Polski, więc no, ciekaw jestem, jak to odbiorą, ale przede wszystkim my robimy teatr dla ludzi, więc liczę, że Państwo będziecie chcieli do naszego teatru przychodzić. Zapraszam serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę i za to zaproszenie i gratuluję nagrody. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.